Do kościoła.
A jak, bo jak pogrzeb to idzie najpierw i dom, tak?
Do domu wyprowadzimy do kościoła, to też o pierwszej mamy jedziemy.
No
Potem się jedna msza o drugiej. I z kościoła do ośrodka.
A nie możemy iść z wami?
No jak nie? No to przyjechali.
No bo jak Andrzeja ten pogrzeb był, to tak.
Myśmy ogólnie mieliśmy później, ale jak się dowiedzieliśmy, to mówimy, nie, musimy jechać wcześniej.
Patrzcie, gdzieś dzisiaj w zegarku robiło, widziałaś? To też jaką masz książkę. No nie. Gdzie ty patrzysz? Na ptaszki.
A to tak wszystko jest zwariowane, to już wszystko nie.
No
Nie wiem, czy było widać, ale tam były żurawie, czy coś, czy gęsi. I kluczem leciały. Dalej lecą kluczem.
Chodź do mnie sobie usiądź.
A po...
Albo tam sobie usiądź.
Co to, to nie.
Nie?
Nie wiem, czy to widać. Kurde.
Nie, tam nie zawracajcie sobie głowy.
Lecą ładnie. Dobra, koniec tego filmu. I takich nie było widać chyba.
Damy radę.